Patryk właśnie odważył się zabrać ptasznika, jadowite stworzenie pochodzące prosto zza oceanu, na ręce. Na szczęście tego delikwenta...
Jadowite? Jak to jadowite?
<laughs>
Przecież ja was widziałem na Nocy Biologów. Co wy robicie w Odolanowie w ogóle? <laughs> Tak więc niestety nie starczyło dla nas pochodni. Rakuła? Musimy z nim nagrać crossa.
Jest tam z dziewczyną, widziałem go.
Niestety nie starczyło dla nas pochodni, ale myślę, że starczy dziewic białych. <laughs> No w sensie wiecie, Noc Świętojańska, dziewice i te sprawy, nie? Pewnie będą na tratwie na jeziorze, popłyną na środek i co? <laughs> Co się stanie na środku? Szanowni Państwo, te dziewczyny są wyższe ode mnie, one mają po 4 metry. Ja mam tylko 3. Co tu się dzieje? Więc one zaczynają ten pochód piękny. Za nimi jest taka piękna orkiestra jak tak, dziewice, tak właśnie. Będą na jeziorze. Tutaj widzimy pochodnie. Niestety ja też miałem nieść pochodnie, ale dla mnie nie starczyło. Oj, bardzo dużo tych pochodni tutaj jest, zobaczcie. Tych ludzi jest ogólnie więcej niż myślałem, więcej niż było na początku. Teraz tu są tłumy. Często jak komuś opowiadałem, szczególnie z zagranicy właśnie, że w Odolanowie takie rzeczy się dzieją, to nikt nie wierzył jakby, nie? A teraz tutaj macie namacalne dowody w końcu. A tam ci ludzie wszyscy zmierzają do wielkiego ogniska pokoju. Wielkie ognisko. Muszę dla moich zagranicznych kolegów, którzy nie wierzą, udokumentować to, że serio tu są dziewice, które będą puszczane na tratwie na jezioro. <laughs> Tutaj też widać ogień pokoju, ale w takiej high quality version. Jeszcze wiecie, z widoczkiem, z tym zachodem, pięknym słońca, z łuną. Zaraz będziemy wypływać na jezioro. Specjalnie dla tych vlogów wszedłem w miejsce, w którym chyba nie powinienem być, czyli w samo centrum wydarzeń. Patrzcie, wszyscy na mnie patrzą. Mogłem stracić wzrok, ja wszystko dla vlogów, nie? Jakby. <laughs> Dobrze, wypływamy, pięknie. Oh my god.
Tylko patrzcie, żeby się nie
Jezu, znowu!
Szczodrego z wróżbami, my szczodraki rozdajemy garściami, garściami. Hejże i nody na dyna, swarożycą dwóch dziecina na niebie, na niebie. Hejże i nody na dyna, swarożycą dwóch dziecina na niebie, na niebie.
Pięknie wszystkie mi machają, bo moje fanki z vlogów, z Los Patricos. Wow! Pięknie, pięknie. Czyli tam były, wiecie, wodne dziewczyny tu są ogniowe. Wszystkie żywioły. Jak widać, są tu truskawki, już jest sezon na truskawki. Już właściwie się kończy.
No kurczę, Patryk pije kawę. Kto to widział?
Dokładnie, pyszna kawa.
Pierwszy raz widzę, że Patryk kawę pije.
Chyba dorastam.
Chyba tak.
<laughs> Kawa dla szefa.
Kawa dla szefa, truskawki dla szefa.
Okej, siemanko, tutaj z nami słynny Koreańczyk po polsku.
Tak, to ja jestem ogólnie z Korei Południowej. Życzę ogólnie wszystkiego dobrego, ziomek. I to wcale nie są żarty. Wcale nie są żarty, słuchaj.
<laughs> Koreańczyka po polsku myślę, że jeszcze zobaczycie na moich vlogach, ponieważ gościu jest mega spoko i zawiązałem z nim fajną relację, tak więc myślę, że coś jeszcze śmiesznego wymyślimy. A teraz przechodzimy do dalszej części filmu, w której pojechałem spotkać się z kolegami, których nie widziałem całe 4 lata. Jestem trochę spóźniony, ale myślę, że damy radę. Jedziemy na dworzec i później do pewnego miasta, z którym moje życie jest poniekąd związane. Zgadnijcie, jakie to miasto. Krakowski obwarzanek to jest must have w Krakowie. <laughs> Dobra, dotarliśmy już, jak pewnie sami widzicie, za mną Sukiennice, tak, kto poznaje ten budynek. Powiedziałem to w złej kolejności, <laughs> ale poza moją tutaj nie po kolei wymową, to idziemy na to. Nie wiem, czy to było widać, ale właśnie chłop jakiś na rowerze prawie mi przyjechał. To jest w ogóle z drugiej strony piękne, bo ja kiedyś jeździłem też jak taki gościu właśnie na elektrycznym rowerze i rozwoziłem jedzenie po Krakowie. To jest taka moja ciekawostka, mogę wam tutaj zdradzić. Tak się pracowało w Krakowie. Chodziłem rok do szkoły filmowej w Krakowie, tak więc plan na dzisiaj to spotkać moich starych znajomych sprzed 4 lat. Na pewno zobaczymy, jak sobie poradzili w życiu i zobaczymy, dlaczego lepiej niż ja. <laughs> A oprócz tego jeszcze to miasto kojarzy mi się z Frizem i z tym, jak aplikowałem na projekt Twoje 5 minut i się nawet dostałem na casting, ale niestety po castingu nie zostałem wybrany. Jednak mimo to fajnie było poznać Friza i wujka Łukiego na żywo. Naprawdę ciekawi ludzie. Jeszcze muszę wspomnieć o tym, że właśnie tutaj na rynku w Krakowie też pierwszy raz w życiu podchodziłem do losowych ludzi na ulicy. To było naprawdę bardzo ciekawe zrobić to po raz pierwszy i zawsze polecam robić takie akcje, ponieważ naprawdę może się dużo ciekawych później przygód wydarzyć, serio. <laughs>
Tam było te piwo. Gdzie było to piwo? No minęliśmy je chyba teraz.
Tak naprawdę to ja tu postanowiłem nagrywać swój pierwszy slasher i właśnie grupa nastolatków chodzi po lesie.
A gdzie schowaliście to piwo? Czy po prostu je położyliście na środku?
Tak. Ujebałem sobie koleso, kurwa, ty.
Jesteś ogólnie aktorem w moim pierwszym slasherze w życiu.
Ale wyruchaj mnie dzisiaj? Nie wyruchaj mnie dzisiaj.
A chciałbyś?
Nie, wolałbym dzisiaj, nie mam brudne buty, wiesz, tak trochę nie wypada mi dzisiaj występować w telewizji, kurwa, a mając brudne buty.
To wytrę ci buty, a potem...
On będzie chciał, on jest aktorem.
Jeszcze właśnie parę przemyśleń na temat tego wyjazdu, to to, że jak właśnie wszyscy tutaj koledzy zmienili się przez te 4 lata, każdemu się jakoś tam priorytety zmieniły, nowe jakieś akcje, nowe projekty, nowy styl życia, nowe relacje i tak dalej. No powiem wam teraz, że mój wypadek z jednego z poprzednich odcinków ropuchem troszeczkę mnie kosztował, jak widać, no ale cóż, wypadki się zdarzają.
Kupiłem też obowiązkowe wyposażenie do ropucha, ponieważ dostałem za brak go mandat. I miejmy nadzieję, że to ostatnia kraksa w jego karierze. Oby. <laughs> Jak widać, ropuch pięknie naprawiony, ale coś tu nie pasuje. <laughs> No cóż, tak się czasem zdarza. Ale lepsze to niż takie urwane, jak było wcześniej. A tutaj kot. Zamierzam dzisiaj wejść w ten portal i zobaczymy, do jakiego świata się przeniosę.
Okej, mówią na mnie Murzyn i dziewczyna, która mnie się podoba, nazywa się Paulina. Okej? I teraz ja wam powiem, że prócz Murzyna ją interesuje tylko, żeby zapchać korek.
Czy jesteś na pewno osobą kompetentną, żeby robić takie rzeczy?
No, a kto ją wkładał do tego pojemnika, jak nie ja? Ale wyczesała się, zobacz, na odwłoku nie ma pełnej ilości włosków parzących. Chodź, brachypelmo. Ej, nie mów, że się będziesz stawiać. Niewiele brakuje. No, już jesteś, już jesteś, zobacz. O, tak, tu, o. Prześliczna brachypelma na dłoni. Ona dopiero nabiera kolorów, bo to ona jest po pierwszej wylince, po której nabrała koloru, bo wcześniej była cała brązowa. No, uważaj, nie wystrasz się, bo ona może być bardzo szybka, rozumiesz?
Jezu. Nie sądziłem, że się tego boję, ale serio się boję, nie?
Ale nie wystrasz się, ona naprawdę cię nie ukąsi.
Jezu, ja się boję, serio, tak. Ja się boję tylko jednej rzeczy. Ja się boję, że ona mi tutaj wejdzie, nie? Szkoda, że mojej głowy nie widać.
Na szczęście tego delikwenta jest to osobnik, który raczej jest młody, więc najprawdopodobniej nie jest w stanie się przebić przez ludzką skórę.
Mówię, że... Jak to? On jest jadowity, Kuba?
No jest jadowity, każdy pająk jest jadowity, mordo. A to jest ptasznik. A wiesz, skąd się wzięła nazwa ptasznik? Ponieważ pierwszy człowiek, który tego typu zwierzęta zlokalizował, spotkał właśnie tego typu pająka, który pożerał ptaka i stąd się wzięła nazwa ptasznik.
Ta moja reakcja nie jest udawana, że serio...
<laughs> Boisz się tego stworzenia?
Ja powiem tak, całe życie uważałem, że się nie boję pająków, a dzisiaj naprawdę poczułem taki strach.
Dobra, weź rękę. Dobra, i czekaj.
O, jestem wolny, dobra.
Damy do jej ślicznego domku, bo jeszcze...
Tu mnie komar ugryzł jak coś, nie? Ten tutaj broda mi powiedział, że ten ptasznik mnie na bank nie ugryzie, po czym nagle mi ogłosił, jak on był na mojej ręce, że on mnie może ugryźć, nie?
O, zobacz.
Więc było grubo.
Biegła do gniazda.
A to na mnie mówią creep, a prawdziwy creep ma milion pająków.
O, zobacz, Patryk, uciekła prosto do gniazda. Tutaj jest moja prześliczna chromka, która jest koloru niebieskiego i jej karapaks jest jadeitowo-turkusowy. Tutaj mamy młodziutką samiczkę Neoholotele incei Gold, która gniazdo postanowiła sobie zrobić pod tym fragmentem korka i znajduje się w tym oto miejscu. Problem tylko jest taki, że ten ptasznik jest dla co najmniej średnio zaawansowanych i on jest kosmicznie szybki. O, właśnie widać. On ogólnie potrafi skakać na 7 metrów nawet.
O kurde, to ja może jakoś...
Czekaj, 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 tyknę go palcem. Nie wiem, podejdź bliżej, żeby było widać.
Nie.
Bo tak nie będzie widać z takiej odległości.
To zrobię zooma.
Tyknę go palcem, czekaj, tylko go tyknij.
Mam zooma.
Ej, nie, boi się.
Ja po tym tutaj, po tej wizycie sprawdzę wszystkie nogawki.
Spróbujemy nakarmić go z pensety, bo widzę, że jest dosyć głodny. O, o.
Wow. What?
Oj, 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 upadła jej. No w sumie jej się przyda, bo widzę, że jest bardzo wychudzona.